Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj witam was w nowym odcinku Klockowych Łupów. No i może zacznijmy od zombiaczka z Lego Scooby-Doo. Nie będę ukrywał, ja go kupiłem, aby dostać Smarta. Mogłem wybrać w sumie coś innego, ale tutaj skusił mnie ten torsik i cena. No torsik uważam jest bardzo dobry i przydatny, jeżeli będziemy budować coś w klimatach Piratów z Karaibów. No do załogi Davy'ego Jonesa uważam, żeby się nadawał tak klimatycznie. No i co, dałem za niego 23 zł. No, cena taka, uważam, że dobra, ale szału nie ma. No i teraz będę pokazywał bardziej udane zakupy, już cenniejsze, więc możecie się tutaj nastawiać na ciekawe widowisko. Kupiłem, no jakby to nazwać, części do króli, no chyba tak najlepiej będzie to określić. Znaczy, powiedzmy tak, były to dwa pakiety, w jednym pakiecie były nóżki i torsik od tej figurki króla, no a jedna miała tą koroną włosy, pewnie wiecie, o co chodzi. A drugi pakiet miał torsik tutaj od rycerza Herbu Lwa, chyba ten nowszy, tak sądzę. Nie porównywałem go ze starszymi. No i w każdym razie, co, uważam, że cena była bardzo dobra, bo chyba dałem za oba te pakiety chyba lekko ponad 50 zł, więc uważam, że naprawdę dobra cena. No szkoda, że nie było brody, no ale no co zrobić. Kupiłem torsik od Boromira, no i w każdym razie mam jeszcze włoski i główkę. No i takiego oto Boromira no już wystawiłem na Olixie. No i w ogóle z tym OLX-em, z taką sprzedażą ogólną, no mam dalekie plany, naprawdę planuję się tutaj jakoś rozwinąć tutaj w dziedzinie handlowej, ale o tym może będzie więcej w kolejnym odcinku. Podczas zamawiania tych paczek, no naprawdę udało mi się spełnić tutaj masę moich legowych marzeń. No może nie masę, no ale kilka na pewno. No w każdym razie zależało mi, to było naprawdę moim wielkim marzeniem mieć jakieś te plakaty legowe. Ja do tej pory tak interpretowałem, tylko miałem naklejkę z Jokerem i interpretowałem ją jako taki plakat filmowy. W końcu był film Joker, więc w sumie no można jakoś to niby zaliczyć, no ale oczywiście wiadomo, że to nie jest taki stricte plakat. W ogóle to było chyba to lustro takie typu. Jak ktoś kojarzy ten zestaw, ten Joker Land, to pewnie wie, o czym mniej więcej mówię. No ale w każdym razie, no tutaj te plakaty filmowe, no naprawdę nie było ich tak dużo, nie są one takie szeroko dostępne, ponieważ były tylko z tego, co kojarzę, w modularze i to też tylko tym jednym, z którego właśnie je mam, i w tych miastach Lego Ninjago, tych dokach. No i naprawdę marzyłem o tym plakacie, no i właśnie te duże zestawy niestety mnie już, teraz to też archiwalne zestawy naprawdę mnie odstraszały. No a tutaj za chyba około 15 zł udało mi się takie dwa wyrwać, no i jestem naprawdę zadowolony.
Na plakacie mamy kolejkę Lego Monorail, no i jest to nawiązanie do prawdziwego setu Lego, którego mogliśmy kupić. No i ten monorail, ten prawdziwy zestaw jest moim jednym z największych marzeń. Na pewno jest taki top 10 zestawów, o których bym marzył. No ale kurczę, nawet same tory pod tą kolejkę kosztują no tam około tysiaka, więc no to już naprawdę jest no naprawdę duże pieniądze i wątpię, żeby kiedykolwiek udało mi się go kupić. A drugi plakat przedstawia tutaj takie nawiązanie pewnie do filmu o Godzilli. No i że tutaj potwór atakuje miasto. No i w każdym razie, no uważam, że może by było trochę śmieszniej, gdyby to było prawdziwe zagrożenie dla figurek Lego, dla mieszkańców miasteczek Lego, czyli po prostu czyjaś stopa, która może zmiażdżyć całe miasto, ale z drugiej strony no to nie jest takie przyjemne, takie niszczenie tego miasta, dlatego że no to jednak wiąże się z bólem. Kto nadepnął na klocek Lego, ten pewnie wie, o czym mówię. A tutaj w postaci tej Godzilli, tego potwora mamy separator, co oczywiście jest też bardzo śmieszne, naprawdę. Mi się to podoba, ten koncept, ale jednak uważam, że no <laughs> takie miażdżenie przez stopę mogłoby być ciutkę zabawniejsze, chociaż nie mówię, no ten pomysł z separatorem też mnie bawi. I ten facet w białym garniturku naprawdę przypomina mi jedną postać z Ojca Chrzestnego. Kto oglądał drugą część Ojca Chrzestnego, ten pewnie wie, co mam na myśli. Dalej, propos Ojca Chrzestnego, mamy tutaj prawdziwego bandziora. Ja go kupiłem jeszcze do figurki Człowieka Muchy. Wybaczcie, nie pokażę wam tutaj Człowieka Muchy, ale no już dałem mu ten jego szczypiec do figurki Davy'ego Jonesa i dobra, już nie chcę po prostu mi się montować, nie będę ukrywał tej figurki z powrotem, tam kompletował na potrzeby tutaj tego odcinka. W każdym razie no tutaj za tego Bandziorino dałem chyba dwie dychy albo 25, no tutaj już nie pamiętam bez akcesoriów, ale akcesoria mam, więc będę miał kompletną figurkę, chociaż nie wiem, czy będę mu dawał ten futera na te skrzypki, ten rewolwer. W każdym razie, no planuję kupić kiedyś Rivierę włoską. Kiedy ją będę miał, pewnie doczepię tą figurkę i będzie się tam tam przechadzał po miasteczku i no kto wie, co robi mafia, ten pewnie się domyśli, co on będzie robił po tym miasteczku. Kontrolował, aby wszystko było git i żeby każdy okazywał mu szacunek. Figurką, o której marzyłem i naprawdę nie myślałem, że kiedykolwiek uda mi się zdobyć, jest Szekspir, tu też poeta. No w każdym razie, no ta figurka jest chyba, no teraz nie chcę wam skłamać, ale no jedna z pierwszych w każdym razie tych serii minifigurek. No i w każdym razie jest naprawdę niesamowita. Ta ilość detali na tym kubraczku jest po prostu super. Ktoś może powiedzieć, że no nie jest ta kompletna figurka, no ale szczerze powiedziawszy na tej główce Fryzurka jest po prostu czymś takim podstawowym i czaszka to już w ogóle jest podstawowy element. No na tych dodatkowych elementach mi po prostu kompletnie nie zależy. A ten torsik i te pantalety, no tutaj naprawdę uważam, że świetnie po prostu będą no, dopasowane pod figurkę Jaskra. To już chyba najbardziej pod tego Jaskra z serialu Wiedźmin, ale tego jeszcze co leci na TVP. Czy teraz to w sumie nie wiem, czy on leci na TVP. Ostatnio obejrzałem ten film, czy nie cały, ale tam w każdym razie leciał na jakimś innym kanale. No i w każdym razie no tutaj widać, że ten strój uważam, że po prostu idealnie pasuje, ten strój tej figurki pod figurkę Jaskra z tego serialu. A jeżeli chodzi o same nóżki od tej figurki, zastanawiam się, czy by ich nie uszyć do figurki Gaunter O'Dima, pana Lusterko. Komentarze są do waszej dyspozycji, czy by mu pasowały, czy nie, ponieważ no, ciemnozielony jest podobny do ciemno-niebieskiego, jakie to powinny być w oryginale, no ale no tak się właśnie zastanawiam, będą pasowały, czy nie. No, tak jak mówiłem, komentarze są do waszej dyspozycji. Dalej kupiłem no sporo takich drobnych części do Indiana Jonesa. No i mam tutaj masę mrówek i wybaczcie, już chcę je trzymać w tym woreczku, nie chcę ich wysypywać. I tutaj jakieś mam jeszcze chyba torebki, czy tam jeszcze chyba jakąś broń. No ale w każdym razie coś ciekawszego, co tutaj wam pokażę, to te główki od kurczę faja. Tyle razy oglądałem Kryształową Czaszkę, naprawdę sporo razy oglądałem tą część. Ale w każdym razie, wiem, Matt, tak się nazywał syn Indiana Jonesa. W każdym razie zobaczcie, ile jest tutaj tych główek Mata i tutaj no, jest świetnie pokazanie to, jak w Lego w 2009 różnie robiło te nadruki, ponieważ ten nadruk jest tak różnorodnie nadrukowany, ponieważ w niektórych miejscach te, jakby to powiedzieć, nadruk jest po prostu mocniej taki tutaj rozlany, a w niektórych miejscach nie, w sensie w innej główce. No i tutaj naprawdę się różni, to tak naprawdę niektóre te główki wyglądają jak podróbki, a niektóre jak oryginały, ale to rzeczywiście, no to są wszystko oryginalne klocki i tak po prostu kiedyś było. Tutaj kupiłem taką małą paczuszkę elementów z Indiana Jonesa, dałem za nią chyba około 15 zł i w każdym razie mamy tutaj od tej śpiewaczki z Indiana Jonesa torsik, ona się nazywała Willy. No i w każdym razie, jeżeli chodzi o te ramiona, no nie są one tak jak były w oryginalnym zestawie, muszę je podmienić. Dalej mamy tutaj no naprawdę moje jedno z największych też marzeń legowych, które naprawdę się cieszę, że się ziściło, czyli torsik od Two-Face'a. No i naprawdę jest w idealnym stanie, naprawdę się cieszę, że trafiłem go w tej paczuszce. Czy trafiłem, po prostu widziałem, że można go kupić w tym zestawie, no ale bardzo się cieszę, że ktoś w tak dobrej cenie ten torsik wystawił. Bo naprawdę, gdyby już był sam ten torsik za 15 zł, naprawdę wziąłbym. A tutaj jeszcze mam taką garść elementów, więc naprawdę jestem zadowolony. No i naprawdę postaram się skompletować tego Two-Face'a. No mam jeszcze od niego te włoski, w sumie tylko bez czarnego nadruku, no ale powiedzmy, że są. No w każdym razie no najbardziej zależy mi na główce. No i mam już jakąś tam upatrzoną, mam nadzieję, że uda mi się kiedyś ją kupić. No i w każdym razie jeszcze mamy tutaj torsik od... To mi się wydaje, że jest kelner z tej minifigurkowej serii. Chyba dziewiątej, ale tutaj nie będę kłamał. No i w każdym razie szkoda, że nie było jeszcze tutaj, jak jest ten torsik tego kelnera, tego wina, takie miał fajne, takie nadrukowane. No ale no niestety, no może się kiedyś trafi, może nie. Fajnie by było je mieć, no ale trudno. No i tutaj jeszcze dostałem masę akcesoriów, tutaj broń, torebki. Żałuję, że kupowałem je do Wiedźmina specjalnie pod te figurki, bo teraz już po prostu nie musiałbym ich dokupować specjalnie osobno, no ale trudno. A jeszcze pamiętam, że trochę za te torebki minimalnie przepłaciłem. No i w każdym razie mamy tutaj jeszcze koronę od tej piosenkarki Willy. No i obstawiam, że ta korona może być cenna, ponieważ takie małe elementy się często gubią, ale nie sprawdzałem jeszcze chyba jej ceny. Z takich jeszcze tutaj fajniejszych, ciekawszych tutaj zakupów udało mi się kupić ten ekran, na którym no tutaj jest wyświetlany film. No jest to naklejka i ta naklejka, w ogóle cały ten element i te plakaty filmowe, które wam wcześniej pokazywałem, to pochodzi z modulara, który przedstawiał kino. Bardzo fajny modular, chciałbym go strasznie w swojej kolekcji, ale wszystkie archiwalne modulary niestety już są drogie, więc po prostu chyba go sobie odpuszczę, ponieważ jeszcze to też nie chcę już znowu kupować, nie wiem, powiedzmy 4 modularów, jakiś ich zbierać, bo to jednak dużo kosztuje. Tylko dlatego, że no po prostu ja siebie znam. Jak kupię jednego modulara, będę chciał zapełnić nimi półkę. No i nie dość, że zajmie mi to strasznie dużo miejsca, zajmie mi to strasznie dużo pieniędzy, to no po prostu wolę, wybaczcie wam, ale postawić tutaj na tej półeczce coś innego. No ale no nie powiem, no jednak jakby takie kino się trafiło tanio, no to jednak chyba bym złamał swoje obietnice i znowu nakupował pełno modularów. Czy pewnie bym je kupował na bieżąco, które mi się podobają. No ale dobra, już się nie rozgaduję. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten ekran, to jestem naprawdę bardzo zadowolony, że go mam. Dałem za niego ponad 2 dychy, więc uważam, że cena taka, no dobra, wiadomo, ciężko kupić taki element osobno, więc uważam, że jest to rozsądna cena. No i w każdym razie, no planuję zrobić takie kino, w którym będą siedziały różne figurki z różnych serii. Tylko po prostu staram się, żeby miały ciekawe głównie nakrycia głowy, żeby, no bo wiadomo, jak figurka siedzi, to głównie widać nakrycie głowy. No i w każdym razie, no tak będę coś próbował zbudować na miarę naszych możliwości. Jak, nie wiem, ktoś kojarzy taki plakat chyba z 2010 albo 2011, to pamiętam, że była taka piękna grafika, która przedstawiała różne właśnie serie, które mogliśmy zobaczyć w tym katalogu. Ja mam tą grafikę w swojej głowie naprawdę bardzo dobrze wyrytą, ponieważ no jakoś chyba się przyglądałem długo, pamiętam tej okładce, temu katalogowi. Wiem, że teraz powiedziałem masło maślane, ale trudno. No i w każdym razie planuję zbudować jakieś takie kino, no ale no to zaczekam po prostu jeszcze, nazbieram części, jeszcze muszę przemyśleć, jak to tam co zbuduję, więc no w tym roku obstawiam, że tego po prostu nie zbuduję. No i udało mi się kupić Lego Shire. No i to jest naprawdę no hit, jak udało mi się zdobyć ten zestaw, ponieważ ktoś na grupie facebookowej tam rzucił postę, że jak się kupi u jednego sprzedawcy ten zestaw z figurką tam, no nie tą ze Spidermana, tylko tą zieloną, nie pamiętam, która to już jest seria, no ale w każdym razie no jak się kupi właśnie z tą jedną figurką, to przy zakupie tych dwóch zestawów jest tutaj duży rabat, no i za wszystko tam chyba wyszło 714 zł, no coś takiego, nie chcę wam tutaj mówić dokładnej ceny, bo po prostu jej nie pamiętam, czy nie chcę, po prostu nie pamiętam. No i w każdym razie no udało mi się kupić ten zestaw, ale pamiętam, że było chyba około 400 sztuk, no i one się po prostu jak świeże bułeczki rozeszły, więc naprawdę chyba po godzinie już nic nie było. Jak w sumie mogłem wam wrzucić jakiegoś posta, ale obstawiam, że zanim ktokolwiek by zobaczył tego posta, to już pewnie by no nic z tego nie było. Więc no cieszę się, że przynajmniej mi się udało skorzystać z tego no tutaj rabatu. No i w każdym razie no naprawdę podoba mi się ten zestaw, a jeżeli chodzi o figurki, jakie, no znaczy o figurkę, jaką udało mi się trafić, to tutaj jest ta figurka tego chomiczka. No i mam już taką drugą <laughs> figurkę tego chomiczka i nie powiem, bardzo lubię figurki, które są przebrane za jakieś różne owoce, zwierzęta i tego typu sprawy. No ale w każdym razie, no nie wiem, jak go wykorzystać, takie dwa chomiczki. Jeżeli macie jakieś pomysły, to śmiało piszcie. Tylko proszę was, nie piszcie, żebym zrobił z niego Fuzzy Fazbeara. Po prostu, no chciałbym zrobić z niego coś innego. I teraz moje największe takie marzenie w sumie, o którym nie wiedziałem, ale i tak je chciałem, czyli czarna perła. No jeżeli chodzi o tę czarną perłę, to ja usłyszałem o tych przeciekach, no powiedzmy, że z pół roku temu. No i ja, czy już w ogóle może chyba w grudniu już w ogóle zeszłego roku, już dokładnie nie pamiętam, ale w każdym razie no już sporo czasu minęło. No i odkąd usłyszałem o tej informacji, no to już jakieś tam środki odkładałem na tą perłę. Oczywiście kupowałem różne rzeczy w tym czasie, no ale jednak już tak już po prostu jakieś, wiadomo, jakieś pieniądze starałem się na to odłożyć. No i szczerze powiedziawszy, nie wiem, miałem chyba więcej szczęścia niż rozumu, udało mi się odłożyć praktycznie idealną sumę pod tą perłę. Pamiętam, że jak ją kupiłem, to praktycznie na koncie, no chyba koło dyszki mi zostało, więc tam naprawdę już miałem ten Się spłukałem praktycznie co do joty. No i w każdym razie i tak jestem naprawdę zadowolony, że udało mi się ją kupić. Dostałem do niej gratis, czyli kompas, jak się wpisało odpowiedni kod, no to też dopiero się o tym dowiedziałem, o tych specjalnych kodach na chwilę przed zakupem tej perły. No ale to już były takie moje nocne wojaże i takie tam zakupoholizmowe, takie po nocy rzeczy, że no po przeglądaniu takich stron nocą to udało mi się znaleźć ten kod, znaczy informację, że takie coś istnieje. No jeszcze dostałem tego pada Sonika, więc gratis naprawdę fajne, jeszcze ich nie złożyłem, no ale planuję to zrobić. No i co, na moją półkę dotarła perełka, naprawdę piękny zestaw. No tak się zastanawiam, czy mi się kiedyś ta półka nie urwie i na łeb mi nie spadnie, bo tak ostrzegam, znaczy tak wam powiem, że śpię pod nią, no i tak, no to nie jest zbyt bezpieczne, ale no co mogę wam powiedzieć, te statki po prostu tam pięknie wyglądają i ja ufam Ikei, mojemu ojcu, że dobrze zamontował tą półkę już wiele lat temu. I na zakończenie mam nadzieję, że grupa Lego no usłucha moich próśb, zobaczy, jak dobrze się ta perła sprzeda. Znaczy, chyba się dobrze sprzeda, obstawiam, bo tak patrzę po tych grupach, to mało jest osób, które na nią narzekają, więc to naprawdę dobry znak. No i że kiedyś jeszcze powstanie latający Holender, no to już by było naprawdę coś. No bo wiecie, jeżeli chodzi o czarną perłę, no miałem tą z 2011, która też jest świetna, ja jej nie sprzedaję jej, bo to było też moje jedno z większych marzeń. Znaczy, to było kiedyś w ogóle moje największe marzenie, no ale wiadomo, jak usłyszałem wieści o nowej, no to ta nowa z automatu się stała moim największym marzeniem, no ale tak to już często bywa. No i w każdym razie, no strasznie bym chciał latającego Holendra, ponieważ no to jest statek, który naprawdę nigdy nie został wydany, a powinien być według mnie. No i cóż, naprawdę czekam, żeby grupa Lego go zrobiła. Może być podobny do Perły, wtedy uważam, że dla grupy Lego to będzie mniej kombinatorstwa. No i no cóż, no czekam na tego latającego Holendra. No a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!